Lubuskie Centrum Informacyjne, Katarzyna Kozińska, witam Państwa i zapraszam, a gościem audycji jest Robert Surowiec, przewodniczący Gorzowskiej Rady Miasta oraz wiceprezes Gorzowskiej Lecznicy. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Z tego co wiem, weekendy są trudne, bo tych wydarzeń jest multum, od sportowych po kulturalne. To jest chyba teraz najgorszy sezon pod tym względem.
Nie, intensywne, ale nie trudne, bo one są przyjemne. Bardzo intensywne, bo ja ostatnie weekendy to jest kilkanaście wydarzeń, na których jestem. Także od rana do wieczora coś się dzieje w mieście. To jest przyjemne, to jest fajne, bo człowiek się spotyka z ludźmi, którzy coś robią, czy sportowego, czy kulturalnego, czy robią to z pasją, robią to z miłości do tego, co robią i z miłością do miasta. Więc jakby trudno to jest taki obowiązek, ale przyjemny. Cała masa dobrych rozmów, spotkań z ludźmi, z mieszkańcami i czasem czytam jeszcze w mediach społecznościowych, że nic się w Gorzowie nie dzieje, więc ja bym chętnie kiedyś zabrał takiego delikwenta, który to pisze ze mną na jeden weekend i by zobaczył, jak się nie dzieje i jak to jest intensywne.
Tak, słyszymy to także od samych młodych osób, co też dziwi, bo także jako LCI podajemy te informacje ciągle o tym, że Coś jest w planie albo coś się właśnie wydarza. Między innymi cykl Dobry Wieczór Gorzów, który wystartował. W ten weekend startują także bulwary, nowa forma.
Tak, Dobry Wieczór Gorzów rozpoczęliśmy koncertem zespołu Big Cyc. Cała masa ludzi czuje się taką pozytywną atmosferę. Ludzie przychodzą i ładują nam te akumulatory i sami sobie, myślę. Nie dość, że koncert był taki mocny, atrakcyjny, to mieszkańcy, którzy z taką dużą energią do tego podchodzili, ale cały ten weekend to jest nocny szlak kulturalny, czyli cała masa wydarzeń, cała masa ludzi z pasją, którzy tworzą, którzy chcą się podzielić swoją pasją, którzy pokazują to mieszkańcom. I to jest coś absolutnie niesamowitego. Bulwary, które ruszają, więc myślę, że ten sezon w mieście będzie wyjątkowo atrakcyjny i każdy, kto będzie chciał, coś dla siebie znajdzie.
I też nowa odsłona wartowni.
Tak, to jest i nowe miejsce, i nowa odsłona, trochę inna formuła. Myślę, że ta formuła nieco mniej będzie przeszkadzała mieszkańcom, ale zapewni zabawę szczególnie młodym ludziom, choć nie tylko, bo nie tylko młodzi tam przychodzą.
Bardzo intensywnie także sportowo w Gorzowie. Dziesiątka gorzowska dycha także startowała w ten weekend, ale to jest mnóstwo rowerowych, powodne. Cały czas rzeczywiście te kluby sportowe w Gorzowie są bardzo silne.
Tak, Gorzowska Dycha, która była 10. wydaniem tej imprezy, zgromadziła ponad 500 biegaczy, czyli to jest naprawdę pokaźna liczba. Tym razem można było też przebiec się i 10 km, i 5 km. Także byłem wystartować wspólnie z panią poseł Sibińską. Później poszliśmy otworzyć regaty w Admirze. Potem wszystkim dekorowaliśmy biegaczy. Później było podsumowanie Gorzów Cup, gdzie młodzi piłkarze z Gorzowa, ale też z całej Polski, ale też z Niemiec, z Czech przyjechali do Gorzowa rywalizować, także to też była duża, wspaniała impreza. No i wieczorem Dobry Wieczór Gorzów, więc cała masa atrakcji, cała masa takiej dobrej energii, takiego zaangażowania mieszkańców, co jest ważne i potrzebne w naszym mieście.
Tak właśnie nawiążę do tego, że często słyszymy, a w tym mieście to się nic nie dzieje, między innymi z ust samych młodych osób. Po co przewodniczącemu asystenci młodzieżowi i co z tego wynikło?
To była jedna z moich pierwszych takich przemyśleń, jak zostałem przewodniczącym Rady Miasta. Jedna z pierwszych decyzji, bardzo dobra decyzja, bo zarówno Łukasz, jak i Martyna, moi młodzieżowi asystenci, to są ludzie pełni pasji i zaangażowania. Martyna ostatnio opracowała taki cykl spotkań z ze starszymi mieszkańcami Gorzowa po to, żeby tą historię miasta, historię Gorzowa poznawać nie z książek, ale z takich prawdziwych opowieści tych ludzi, którzy jeszcze to w głowie mają i przekazują to zupełnie inaczej, z takimi uczuciami, z taką otwartością. Pierwszy cykl już był, następne będą przez najbliższe kilka miesięcy, także to jest bardzo dobre działanie. A Łukasz, który ostatnio wpadł na taki, myślę, ciekawy pomysł promowania tego, co się dzieje w gorzowskim schronisku, możliwości adopcji piesków, jest właśnie na etapie początku swojego projektu wspólnego spaceru z psami, z osobami znanymi w Gorzowie, także ta inauguracją będzie ten tydzień, kiedy wspólnie razem z Łukaszem pójdę, weźmiemy pieska i będziemy opowiadali o tym, co się dzieje w schronisku. Młodzi ludzie są aktywni, młodzi ludzie chcą coś zrobić, chcą zmienić w Gorzowie coś, chcą to miasto układać pod siebie, tylko my musimy się ich trochę nauczyć, bo to nie jest tak, że jeśli my im pokażemy palcem, co mają robić, to to będzie nieskuteczne. Natomiast jeśli my im damy możliwości, jeśli pokażemy im, jak można zrobić i ich będziemy wspierali, to to działa. I ja się bardzo cieszę, bo mam dobry kontakt z młodymi ludźmi, którzy są tacy otwarci, energiczni, ale
To między innymi oni zaproponowali czy od nich wyszedł ten pomysł tej darmowej komunikacji w dużej mierze, czy to tam wyszło.
tak, mówiliśmy wtedy właśnie o komunikacji dla uczniów szkół, wyszło dużo szerzej, ale też i szef Młodzieżowej Rady Miasta, z którym dobrze współpracujemy, Młodzieżowa Rada Miasta, która przychodzi na sesję naszej Rady Miasta. Ostatnio mieli całą taki ciąg swoich propozycji, z których część już się udało zrealizować, inne są w trakcie realizacji, więc dementuję to, że młodym ludziom się nie chce i młodzi ludzie tylko siedzą i narzekają, bo młodzi ludzie to też aktywność i taka dobra energia.
To też nowe szanse, bo wśród tych postulatów młodych gorzowian, młodych Lubuszan wciąż pokutuje transport, tak, i połączenia kolejowe. Mamy dobrą informację i ona jest taka, że od grudnia mamy bezpośrednie połączenie Gorzowa z Poznaniem, bo o tych informacjach o elektryfikacji czy projektu w ramach Kolei Plus to są lata, a to, co będzie, a to już dzisiaj.
Tak, a to już się dzieje. Od grudnia będzie ruszał pociąg, który będzie szybko dojeżdżał do Poznania. I to myślę, że to jest bardzo dobra i ważna informacja, bo jakby Poznań to jest ten kolejowe takie okno na Polskę i na świat. Czekając na to, co się wydarzy w ramach tej przebudowy linii kolejowej Gorzów-Poznań przez Międzychód Szamotuły, która jest w trakcie i która będzie zrobiona, no to jakby zmieni w sposób zasadniczy ten krajobraz kolejowy, bo po pierwsze tak na krótko, na szybko w naszym mieście powstanie nowy most kolejowy wraz z kładką dla pieszych i ścieżką rowerową, czyli jakby wyeliminujemy tą niemoc, która była od wielu lat, jeśli chodzi o tą zamkniętą kładkę, ale też pociąg, który będzie jeździł w około 70 minut z Gorzowa do Poznania, kilka razy dziennie w tam i z powrotem, to jakby otworzy zupełnie tą inną przestrzeń dla nas.
A propos transportu, jeszcze mała rzecz, ale cieszy, zwłaszcza mieszkańców osiedli, czyli coraz więcej tych miejsc postoju Kiss and Ride, podobnie jak pod szpitalem, teraz na poszczególnych osiedlach mają powstać, zwłaszcza w tych budynkach użyteczności publicznej, tak w przedszkolach i tak dalej.
Tak. No, to jakby to one się świetnie będą sprawdzały, szczególnie przy przedszkolach. Natomiast ja pamiętam wtedy, kiedy proponowałem pierwszy tego typu parking przy szpitalu, to niektórzy zastanawiali się, czy on się sprawdzi. Dzisiaj już nikt nie ma wątpliwości. Przy szpitalu sprawdza się doskonale. Takich parkingów mamy w Gorzowie już kilka. Następny przy ulicy Bohaterów Warszawy, przy przedszkolu już właśnie powstaje, jest kończony, już jakby jest malowane, są pasy, więc to są miejsca, które znakomicie ułatwiają ludziom funkcjonowanie. Po pierwsze poprawiają bezpieczeństwo, a po drugie, szczególnie w przedszkolu, tym rodzicom, którzy wchodzą, prowadzą swoje dziecko i wychodzą, jakby ułatwiają możliwość zaparkowania i bezpiecznego wyjazdu.
A propos parkingów, teraz przejdziemy już na tematy szpitalne, czyli jeden wielki plac budowy jeszcze przy ulicy Dekerta, jeżeli chodzi o wielospecjalistyczny szpital wojewódzki w Gorzowie. Kiedy to się skończy?
Myślę, że jeszcze długo się nie skończy, dlatego że my jesteśmy na takim etapie, że ciągle inwestujemy i to myślę, że jest dobra informacja dla naszych pacjentów i dla naszych mieszkańców. Pozyskaliśmy 80 milionów z KPO. To są duże inwestycje, które będziemy robili. To, co widać najbardziej, czyli przy ulicy Dekerta, przy głównym budynku, stanął właśnie dzisiaj wielki dźwig. Tam budujemy nowe sale operacyjne. Budujemy też nowy zakład diagnostyki obrazowej, gdzie pacjenci nie będą musieli wchodzić do środka szpitala, tylko będą wchodzili tam bezpośrednio, podobnie jak do tego punktu, gdzie pobieramy krew. Budujemy też nową kuchnię, ale kończymy parkingi i uporządkujemy ten teren zewnętrzny, zarówno na Dekerta, jak i na ulicy Walczaka. Następne rzeczy przed nami to termomodernizacja głównego budynku, budowa nowej poradni, więc no, tych realizacji tych planów mamy jeszcze wiele.
To jest rozłożone na ile lat?
No ja myślę, że te główne inwestycje to jest minimum 5 lat, te ważne inwestycje. Złożyliśmy też duży wniosek o psychiatry, czyli cały teren na ulicy Walczaka. Gdyby nam się to udało zrobić, to myślę, że w najbliższych 5 latach uporządkujemy ten szpital w taki sposób, że będziemy po prostu dumni z tego, co mamy w Gorzowie.
Zaczęliśmy kulturą, kulturą skończymy, bo mamy świeżą informację, że Jan Tomaszewicz został prezesem Związku Artystów Scen Polskich. Duże wyróżnienie też w Roku Kultury.
No tak, no jestem pod wielkim wrażeniem. Miałem okazję dzisiaj porozmawiać z panem dyrektorem. No to jest coś absolutnie wyjątkowego. Także składam tu oficjalne wielkie gratulacje dla pana dyrektora Tomaszewicza. No ten Rok Kultury jest wyjątkowy. Mówiłem o tym nocnym szlaku kulturalnym. Nie byłbym sobą, jakbym nie podziękował tym, którzy się w to bardzo angażują, czyli urzędnikom, ale też pani wiceprezydent Piotrowicz, która odpowiada za kulturę w Gorzowie i widać tą dobrą rękę pani prezydent, bo w kulturze, w Roku Kultury dzieje się naprawdę dużo.
Robert Surowiec, przewodniczący Rady Miasta Gorzowa, wiceprezes Wielospecjalistycznego Szpitala Wojewódzkiego w Gorzowie był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję i dużo zdrowia Państwu życzę.
Dołączamy się. Do zobaczenia.